Зміна точніше, хтось залишився на своїй посаді, хтось певні є кадрові зміни управлінні у керівництві Європейського союзу. Як ви загалом ці зміни оцінюєте? Мені здається, що ну досить такі позитивні вони для України. No, Duma i Uda, общем, ja bym skazał, że przedstawiciel centralnej Europy. E, w odgławnej e, głównej ministrach nastrannych dzieł, ta na samym dziele, w w taroi, w taroi, w taroi, można wskazać, że te znaczenie, odrażają sytuację, która w pryncypie była dla wyborów, no wybory pokazali duży powrót na prawo i no, eta nie atraziła z w tych naznaczeniach, eta pokazuje, że to rezultaty wyborów w Ljewroparłamień budziem, czy ustawiać, i z stolicy europejskich stron. Krocznie wiecie na duć z prawu już toronu, eti e, pieryabrazowania budu, i znizu, i duma już to e, ani atrazja, co toolka posłyszy do wyborów. Wod bolili mnie tak. Duma i pałażecielnej mamięt, duma i pałażecielnej inicjatywy. Chciał wskazać, że Jest. Balszo i szans, że europejski sajus siedzia z budżet was, a nie tolka na tradycyjnej polityki. Ja bym skazał ustanawiania standardów w i tak dalej. No to, że pierwszy raz możemy na ciaście gawalić Потому, że to obrazienie z transcentralnej Europy, wkrótce Estonii, do Europejskiego za wydzielenie środków na pastrojku, obarudowań granic w koordynacji z NATO już pokazuje nowe zmierzenie Europejskiego Zjednoczenia i etod filar, ten stoł, bezpieczeństwo będzie grać znaczenie. Dlatego mówi znaczenie, znaczeniu Gaspary Kalas tak ważny. Щодо НАТО, знаємо, що там вже з осені буде новий очільник Марк Рюта. Він теж досить прихильно ставиться до України, але важливою подією для нас є саміт, який у липні буде 9-11 числа у Вашингтоні. І «Нью-Йорк Таймс напередодні писала, що замість запрошення у НАТО оголосять про створення структури певного органу, який буде координувати допомогу Україні. Це про позитив, це про наше просування вперед до членства у НАТО. Чи це така ну утішна пілюля, щоб нам ну не було так гірко сумно від того, що запрошення не буде? Мені здається, що в цьому мисленні Ми ми мы, путаємо ціль з інструментом. Celem dla Ukrainy jest to, aby uczyć bezpieczeństwa, które uwiedzą prywatny biznes, że można bezpiecznie wkładać pieniądze na 30-40 lat i rasizm się tego nie przyjdzie, ponieważ istnieją realne gwarancje. Wchod w NATO, ja wleję ca. no, to niejedynszy instrument. Patam, muszę, to jeśli przepiął, jeśli pros ciąż stan NATO dałaby garancji i ani byliby odznacznymi, równocześnie mi piątej statii, takiej że taka że cel da co takim odrazą. Wodni satrudniczstwo w NATO w tą planie ja wleję z formy. Ja chciał pastajana, aby tam gawariuł, patam, muszę to wyzrofić. eta wojna, ta sama ja balszaja wajna po II wojnie światowej w Europie i, pa wszej wierzyjności, jest systemna, systemowa wojna globalnego masztaba. I pośle niej obudują ustalone mierze bezpieczeństwa i gwarancji bezpieczeństwa, tak jak byli ustalone pośle w II wojny wojenne. Wznieknawienie karocie, muszą nam zdiewać psychiczskoju i wiernuca k 49. godu, k 48. godu, k 47. godu, kiedy pojawił się wyzawu, u stron związany jest bezpieczeństwo. tej strony dumali, co zdiewać, żeby im praktywadystować. Taki może być chciałbym i to wzniknie że ta organizacja, która, jej której celem będzie mm. ryzyku e, e, agresji ze strony raszyzmu e, i przedstawiać gwarancje i podierżewać Ukrainę. W zatrudnictwie z NATO, a w zatrudnictwie z drugimi organizacjami, które robota i utradzi ukryplenia i zasiety demokratycznych stron przeciw autorytarnych reżimach. І ще запитаю вас про м, новину КНДР, е, нібито збирається відправити на окуповані території будівельні інженерні війська. А от ми розмови про те, що Франція збиралася військових інструкторів до України направити, вони так трошечки затихли ці розмови. Ну напевно, Макрон зайнятий тим підготовкою до парламентських виборів. Вони нагадаю, вже перший тур у цю неділю відбудеться 2-7 липня. Е, поки вибори во Франції не завершені і не зрозуміло буде, яка там буде розстановка сил. Це означає, що ми можемо про ці розмови про західних інструкторів забути до того часу. dumaj Nie, ponieważ to no, na prawdę dzieli to strategiczne naprawienie Francji, która z połowy 23 trzeciego roku swoje życzenie być gwarantem bezpieczeństwa krajów centralnej Europy. To fundamentalne, fundamentalne rozwiązanie, ta rzecz Macrona w Bratysławie, potem rozwiązania, a to po prostu widzim widzimy proces, który idzie i na samym dzile ten proces trudno będzie zastanowić i nawet następnemu prezydentowi kim by nie był потому что это решение системное. Они вышли из Африки, очень сильно ослабили там свои позиции, передвигаются на Южный Кавказ, Казахстан. Вот э, это роль, которую Франция играла до 1939 -го года. Короче, эта роль направлена на исключение России из архитектуры европейской безопасности. И если посмотреть э, с той точки зрения, здесь э, выборы, э, э, Przede wszystkim. No tak, dziewcie, bo tak mają nie. dla wosz żeby by i spozować mechanizmy, i zbiratyzować systemy Francji, żeby pokazać prawem, e, i z Marie Le Pen, że to na samym dzieli ta nie sama jak krupna siła we Francji, prosta i o rol buduje na granicę, na skarżem do dzisiaj, a do dzisiaj takim obrazem, et wybory. I czas nada pani mać, szto Francji w tym naprawieniu inicjatywy oni, e, ani nie kasająca e, e, na to, jak całej organizacji karocie. Eta inicjatywy eta adna z koalicji, która ja podierzywa jeca stranami, przede wszystkim centralnej Europy, która idzie w tom planie. Zdjęć. nadal by posmatryli się na lin moment, kator i po mojemu, i e, po mojemu budzie teraz w waszyngtonie Wопросy siedł się ta Przedstawienie kupoła Bezopasności nad Wozuchem Ukrainy. Chciałaby na ciastiu. Czemu? Bo tam już to my byli siedziedzielami sytuacji, Kada rakieta raczyska zaletała na terytorium polsza, a patoma bratna liczyła ubiwać ukraińca w pałciajeca tak, że to nie dopuszczyła. I jeśli można, Ukraina dołożyła. Przypinać szagi, żeby dogawalica sa stranami na to, co w związku pojawienia rakiet, które potencjalne mogliby dalićć do granic na to, da ani na terytorium Ukrainy. Wod Duma już to zdjęcie na podstawie tych etowo opyta, który do tej pory był, to to śledzucia, skożem, условная linia, której budzien świadkami. Co kасaє się wojennych, ani w Ukrainie statistPlusינה... jest ani jest w pryncypie zatrudnictwo instruktora. E, waprosy kalicierstwa i konieczna nie w kontekście zapratyplienia. E, wojskam kndr, bo to na samym dziele ważny e, moment, to ta informacja, a Betam w w 22. starągadu, że to w jest aby siły, i ryski, że tym światem jest e, e, I e, nada pani mać, że to nie byłoby was bez by e, z padzierzki Tak, że to nie e, każe coś, że ta e, idzie od eskalacja za starane raszystaw i zapad i w tą числе na sami nie, nie, nie na to wynurzony budut naciąć, dumać co ze tym działać, ponieważ to jest ta ugroza jeszcze raz dla całej Europy. Ну, було б дуже чудово, якби таке рішення, про яке ви говорите, було прийнято ухвалено на цьому саміті найближчому. Пане Петро, дякую вам дуже, що долучилися до нашої розмови. Пьотера Кульпа, колишній член уряду Польщі, колишній секретар польської делегації у парламенті НАТО і директор програм школи міністрів Київської школи державного управління.